W tym zadaniu mamy w oparciu o wprowadzoną liczbę od jeden do siedmiu wyświetlić słownie nazwę dnia tygodnia. Czyli mamy użyć też instrukcji warunkowej. Oczywiście można to zrobić za pomocą switch, ale tu akurat mamy to zrobić za pomocą instrukcji. Więc zaczynamy od no, podania sobie jakiejś zmiennej, która będzie przechowywać tą liczbę, którą chcemy wprowadzić. Czyli to będzie typu integer, bo to ma być liczba całkowita od jeden do siedmiu. Niech ona się nazywa po prostu liczba. Nie przypisujemy żadnej wartości, bo ją zaraz przypiszemy. No i teraz chcemy powiedzieć użytkownikowi, żeby podał jakąś liczbę od jeden do siedmiu. Więc możemy użyć albo puts, albo printf, może printf. I tutaj wpisujemy podaj liczbę od jeden do siedmiu. Może dwukropek damy sobie jeszcze. Oczywiście średnik na koniec. No i teraz chcemy wprowadzić tą liczbę, więc robimy to za pomocą scanf. Teraz podajemy specyfikator. No i to jest liczba całkowita, więc będzie procent d. Teraz dajemy przecinek i chcemy to przypisać do naszej zmiennej liczba, więc dodajemy tutaj ampersand i wpisujemy liczba. Na koniec oczywiście średnik. No i teraz tworzymy sobie instrukcję warunkową, bo chcemy powiedzieć, że jeżeli do liczby zostanie przypisana jedynka, czyli ktoś wprowadzi jedynkę, no to chcemy wyświetlić poniedziałek. Jeżeli ktoś wprowadzi dwójkę, to wtorek. Jeżeli trójkę, to środa i tak dalej. No to piszemy, jeżeli liczba równa się jeden, to wtedy chcemy wyświetlić printf i dajemy sobie poniedziałek. Teraz przechodzimy niżej i dajemy sobie else if, czyli w innym wypadku, jeżeli liczba równa się dwa, czyli jeżeli ktoś wprowadził dwójkę, to wtedy możemy sobie to skopiować i zamiast poniedziałku wpiszemy wtorek. No i teraz tak naprawdę możemy sobie kopiować tutaj tą całą porcję kodu. Oczywiście bez tego nawiasu najlepiej, czyli kontrol C i tutaj wklejamy, zmieniamy na trójkę, tutaj będzie środa. Teraz znowu tutaj wklejamy, będzie czwórka, tu będzie czwartek. Poniżej następny przypadek, czyli tutaj już będzie piątka, tu u góry oczywiście powinna być czwórka, nie dwadzieścia cztery, tutaj też piątka. I tu będzie piątek. Następnie poniżej będzie szóstka, czyli będzie sobota. I teraz na koniec decydujemy, czy chcemy dodać jeszcze else if, czy już else. Możemy dodać else if i powiedzieć na przykład, że jeżeli będzie siódemka, to wtedy wyświetlimy niedzielę, czyli niedziela. No i możemy jeszcze dodać taki przypadek, kiedy ktoś pisze zupełnie coś innego, na przykład, nie wiem, zero czy sto dwadzieścia osiem, to wtedy możemy mu jeszcze wyświetlić, czyli dajemy else, że wprowadzona wartość jest nieprawidłowa, tak? Czyli na przykład wprowadzona wartość jest nieprawidłowa. Oczywiście tego nie musimy robić, nie jesteśmy o to proszeni, ale, ale warto sobie wprowadzać takie zawory bezpieczeństwa, no bo wiadomo, że każdy chce spróbować coś tam wpisać innego, przynajmniej chyba z osiem na dziesięć użytkowników zazwyczaj próbuje z-, zepsuć program, więc dobrze mieć coś takiego. No i dobra, wygląda na to, że wszystko mamy, czego potrzebujemy, więc możemy sobie teraz to zapisać, wcisnąć F jedenaście. Tu na koniec dostajemy błąd. Oczywiście zapomniałem średnika, mamy to wyszczególnione, że tutaj przed tym nawiasem klamrowym powinniśmy dodać średnik, więc mógłbym go dodać tu, co oczywiście byłoby bez sensu, ale będzie działać, tak? Damy F jedenaście i działa. Em, więc solidniej byłoby oczywiście dodać ten średnik na koniec instrukcji, czyli tutaj. No i dajemy sobie F jedenaście, podaj liczbę od jeden do siedmiu, podajmy na przykład dwójkę, mamy wtorek. Włączmy jeszcze raz i teraz wpiszę coś bzdurnego, na przykład A. No i mamy, że wprowadzona wartość jest nieprawidłowa. No i super.